Siemano, to ja, jak zwykle ja i dzisiaj chciałem wam powiedzieć coś, na co chyba duża ilość tych widzów tutaj czekała. Otóż właśnie przed chwilą, bo o 18:30, czyli tak z 5 minut temu, jak to nagrywam, wyszła moja nowa piosenka Antolin, Moi Bracia. Dziękuję, podziękowania dla Ksanego, taki raper. <laughs> Kacper Lipiarz dokładnie, jeśli można mówić rzeczywiście. I dziękuję dla całego AW Crew, czyli dla Igoristego, dla... Nie, po prostu dla Igora, dla Wiktora i dla Marcina za wsparcie i za wiarę w to, co robimy i tak. I co jeszcze? No, to właściwie tyle. Po prostu, dobra, koniec gadania, po prostu przesłuchajcie. Siema, piona.